Słuchajcie, już jest zwiastun siódmego odcinka Cyfrowego Cyrku, który to pokazuje nam nową przygodę, trochę fabuły, datę premiery oraz inne ciekawe sekrety, także oglądajcie uważnie do końca. A swoją drogą dajcie znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony odcinek oraz zostawcie łapkę w górę. Na tysiąc polubień od razu wrzucam nowy film, a jeśli oglądasz to z telefonu, to podbij ten materiał, będę mega wdzięczny. A zaczynając, nowa zapowiedź siódmego odcinka pokazuje nam scenę na plaży, która to odbywa się na zewnątrz namiotu cyfrowego cyrku, czyli tak jak przewidywaliśmy w naszych filmach jeszcze miesiąc temu. Otóż nasi bohaterowie, co teraz się potwierdziło, udadzą się do kolejnej lokacji znajdującej się bezpośrednio obok ich cyfrowego namiotu, co też od razu odrzuca wszystkie inne teorie mówiące, iż nowa przygoda to święta, czy też nawet plażowanie. Ale dlaczego? Cóż, wiemy z poprzednich odcinków cyrku, że zwykle postacie, będąc poza namiotem, miały chwilę, by ze sobą porozmawiać i się w jakiś sposób integrować, podobnie jak to było ostatnio podczas sceny pod gwiazdami, która również miała miejsce niedaleko tej właśnie oto plaży, a oczywiście oficjalne przygody tworzone przez Kane'a odbywają się w takich nowych obszarach stworzonych przez niego, więc ta plaża to nie jest do końca ich normalna przygoda, a po prostu ten czas spędzany poza namiotem cyrku między przygodami, który zwykle jest z tych odcinków wycinany i my tego osobiście nie widzimy, także w tym nadchodzącym siódmym odcinku możemy spodziewać się innych obszarów i ich prawdziwej przygody, gdzie to Kane wyśle ich do jakiegoś dziwnego świata, no bo pamiętajmy, że ten odcinek plażowy co prawda będzie na plaży, no ale plaża nie jest taką do końca przygodą, które tworzy Kane, tylko po prostu miejscem, które znajduje się bezpośrednio obok naszego namiotu. A poza tym ta plaża, wszyscy dobrze wiemy, że istnieje już od samego początku cyrku i zobaczyć mogliśmy już ją w odcinku pilotażowym. Także to była tylko kwestia czasu, zanim tu się udali i warto tutaj dodać, że na dworze zostały jeszcze inne obszary i mnie osobiście najbardziej teraz interesuje ten park rozrywki, także ciekawe, kiedy trafią do tej lokacji. No i wracając do samych nowych scen i ich analizy, wszystko zaczyna się od wypowiedzi Bombla, który to mówi, że nasze postacie powinny wyprawić sobie imprezę plażową, co oczywiście nawiązuje do poprzedniego odcinka, a dokładniej odcinka piątego, gdzie to również Bąbel tą kwestię wypowiedział, no i w końcu ta impreza się odbędzie. Także jest jakiś powód do świętowania, Ale o co tutaj dokładniej chodzi, co tu takiego będą świętować, tego dokładniej nie wiemy. Z kolei dalej widzimy napis mówiący, iż jest to ich taki dzień plażowania i wtedy też pojawia się podekscytowane słońce mówiące, jaki to jest dobry dzień. Oj tak, w tym nowym odcinku nasze słońce dostało więcej kwestii do wypowiedzenia i w końcu trochę bardziej poznamy nasze słoneczko. No i kolejno nasi bohaterowie w tych scenach wchodzą do magicznej przebieralni stworzonej przez Kane'a. Pierwsza wchodzi tam nasza Pomni i po przebraniu słońce zwraca uwagę, że jest ona strasznie blada, więc jakby chciała oparzenia słoneczne, no to nasze słoneczko chętnie sprawi jej taki ból. I cóż, nasza Pomni oczywiście, że tego nie chce, nie chce mieć oparzeń słonecznych, na co słońce odpowiada, że trzeba było o tym myśleć, zanim zdecydowałam, że cię nienawidzę. Także jak słyszycie, nagle nasze miłe słoneczko okazuje się, że jest sadystyczne. Oczywiście wtedy też do akcji wkracza zawsze wszystkich pocieszająca Ragata, która mówi, by ignorować słońce, bo ono już takie po prostu jest. Także nasi bohaterowie musieli już mieć z nią styczność przed pojawieniem się Pomni do tego cyfrowego świata, do czego zapewne pojawi się jakieś nawiązanie w pełnym odcinku, także na to musimy jeszcze poczekać, no ale oczywiście według rady Ragaty wszyscy to słoneczko dalej ignorują. No i idąc dalej widzimy, jak nasze postacie opalają się na plaży, a nasza Gangle wymyśliła sobie zabawę w rozwalanie arbuza, ale tutaj do akcji wkracza Zubolka, która to maluje na arbuzie podobiznę Jaxa i wtedy też rozwalenie tego arbuza sprawia naszej dwójce więcej frajdy. Także potwierdza się tutaj teoria z naszych filmów, gdzie to twórczyni postaci zdradzała, że nikt nie lubi Jaxa. Cóż, Gangle i Zooble to najchętniej by rozwaliły mu tym kijem twarz, także relacje między nimi są bardzo, ale to bardzo napięte. Szczególnie jeśli spojrzymy na Jaxa, ponieważ podczas tych wszystkich scen on tam się znajduje. Otóż cały czas widzimy go w tle, siedzącego na leżaku, oddalonego od wszystkich, samotnego i smutnego. O i tak, z naszym królikiem niestety nie jest najlepiej i zapewne nadal przeżywa to, co wydarzyło się w poprzednim odcinku, gdzie to doszło do kłótni między Jaxem i Pomni i gdzie to też nasz Jax miał taką scenę załamki, którą to nazwano sceną abstrakcji, no i tam był bliski przemiany w potwora, także było to naprawdę niebezpieczne i mam nadzieję, że w tym odcinku wraz z jego przebiegiem trochę mu się poprawi, bo tutaj widzimy, że niestety nie jest z nim dobrze. Ale za to z drugiej strony lepiej jest u Gangle. Ta widać, że teraz ma się lepiej i nawet w swojej masce tragedii jest wesoła, co wcześniej byłoby totalnie niemożliwe, także dzięki wsparciu Zubolki ta postać zaczyna promieniować, także jestem ciekaw, jakie obroty nabierze ich relacja, bo pamiętajmy, że nasza Zubolka jest zakochana w Gangle, co odkryliśmy w szóstym odcinku, dlatego też coraz częściej próbuje się do niej zbliżyć I dlatego też nasza Gangle w sumie stała się bardziej radosna. Natomiast kolejno po rozwaleniu arbuza, niestety dalej dokładnie dalszych scen no nie widzimy, no bo sceny tutaj zostają przerwane, żeby nie zdradzać nam zbyt dużo, ale na nasze szczęście dowiadujemy się jeszcze więcej w dalszej części Glitch Directu, na którym to twórcy zdradzają nam, że od tego momentu historii, od tej sceny plażowej, w fabule cyfrowego cyrku wystąpi taki nagły zwrot akcji, który to sprawi, iż wszystko nabierze tempa, historia będzie bardziej mroczna i z jakiegoś powodu wszystko zacznie się od plażowego odcinka, co jest dosyć podejrzanym doborem tematyki do mrocznej akcji, ale więcej sensu nabierze to pewnie, kiedy ujrzymy cały ten nowy siódmy odcinek. Co więcej, twórcy zdradzili nam fragment ósmego odcinka cyfrowego cyrku, który to puścili na olbrzymim przyspieszeniu. Sami zobaczcie. No dobra, ale co jeśli puścimy to w zwolnionym tempie? Cóż, wtedy to zobaczymy różne sceny z cyrku, w tym scenę z Jaxem i Pomni oraz wiele więcej scen wewnątrz namiotu, a dokładniejszą analizę tego wszystkiego zrobimy po premierze siódmego odcinka, także wyczekujcie. Poza tym dla osób oglądających serial na Netflixie pojawiło się ogłoszenie, iż publikacje cyrku zostają wznowione i będą wychodziły one w pakietach. To oznacza, że dwunastego grudnia na Netflixie wyjdzie odcinek piąty, szósty oraz siódmy, natomiast pozostałe odcinki wyjdą, kiedy cały sezon będzie skończony. Także na Netflixie serial ten będzie pojawiał się z takim trochę opóźnieniem, ponieważ według statystyk ludzie częściej oglądają odcinki, kiedy wychodzi ich kilka naraz, a nie tylko po jednym. A wy jak robicie? Oglądacie cyfrowy cyrk po kolei, czy czekacie może na więcej odcinków? Dajcie znać. Natomiast jeśli chodzi o tematykę nowego odcinka, no to wszystko na razie wskazuje na lato i to, co z nim związane, także być może otrzymamy różne letnie przygody, co byłoby bezpośrednio powiązane z ich plażowaniem. Oczywiście szczegółów tutaj nie znamy, ale nie martwcie się, bo wszystko jeszcze przed nami. No bo do premiery mamy jeszcze sporo czasu, więc po drodze na pewno pojawią się jeszcze jakieś inne poszlaki. Na pewno zobaczymy jakieś zdjęcia z nowego odcinka, na pewno zobaczymy jakieś tutaj nowe zwiastuny, no bo pamiętajmy, że to było pokazanie fragmentu odcinka siódmego, a nie sam zwiastun, także do zwiastunu musimy jeszcze poczekać. Zwykle zwiastun pojawia się tydzień, dwa tygodnie przed premierą, także spodziewałbym się zwiastunu w okolicach pierwszy, a może szóstego grudnia, tak tematycznie by wrzucili. Cóż, zobaczymy, pewnie gdzieś w tym momencie ten zwiastun się pojawi.
No a dlaczego w tym okresie by się miał pojawić? Cóż, teraz już wiemy, że nowy odcinek wyjdzie dokładnie dwunastego grudnia, czyli tak jak przewidywaliśmy w ostatnim filmie na tym kanale. Co więcej, twórczyni postaci wrzuciła nowe zdjęcie naszego Jaxa, przedstawiające go na miotle i znowu tutaj zmienił, można powiedzieć, swój wygląd. Znowu ma cosplay, tym razem wiedźmy, także chyba Kane lubi naszego Jaxa przebierać i jestem ciekaw, czy ujrzymy tą scenę, czy będzie jakieś nawiązanie do Halloween w odcinku. Być może jakieś krótkie się pojawi, takie, wiecie, na przykład dziesięć piętnaście sekund, coś takiego. Cóż, poczekamy, zobaczymy, ale musicie przyznać, że Jax w stroju wiedźmy wygląda całkiem ciekawie. Z kolei nasz królik Jax wciąż skrywa swoje inne mroczne sekrety, ale co dokładniej przed nami ukrywa? Cóż, to analizowaliśmy w poprzednim filmie na tym kanale. Linka do niego znajdziecie w przypiętym komentarzu, także zapraszam i pozdrawiam widocznych tutaj wspierających.